Okej, witajcie. Kolejny jakiś tutaj news. Dzisiaj może ostatni raz będę mówił o Bożej miłości w oparciu o przypowieść o synu marnotrawnym. Była też tutaj wzmianka o tym, że gdzieś tam w szkole, w pracy nawiązała się rozmowa właśnie na ten temat. Może to było prorocze, kto wie. Siejemy i może będziemy zbierać. No i jeszcze parę informacji z dzisiejszego więzienia. Tak. Dzisiaj spędziłem tam ponad godzinę ustawowo, może dlatego, że był nowy człowiek w obsłudze na bramce i nie dotarło do niego, że ja o 17 wychodzę, więc mam godzinę dłużej odsiadki zaliczoną. Więc ostatnio zastanawiałem się, ile ja już mam tak naprawdę odsiedzianych tygodni, bo to już o godzinach nie mówię. Myślę, że to będzie z 3 tygodnie chyba w więzieniu spędzone. Jakby tak te wszystkie godziny zliczył, razem 24 non-stop, to wydaje mi się, że mam już niezłą zaliczoną odsiadkę, tak. Więc miałem najpierw 3 i potem znowu 3. W tej pierwszej trójce, no to właściwie to są ludzie, nad którymi pracuję z myślą też o tym, kim będą, gdy wyjdę. No bo jeden jest właściwie jakby stąd, z tych okolic. I naprawdę ta pierwsza trójka to byli nawróceni, narodzeni na nowo, ochrzczeni Duchem Świętym ludzie, z którymi kiedy śpiewaliśmy, to po prostu poprowadziłem normalne uwielbienie. Było pieśni, uwielbienie i na językach, i śpiewanie już takie no, płynące ze skrzydełkami, że tak powiem. Tam Duch Święty był ze skrzydłami. To było naprawdę fajne. Treściwe rozmowy, składanie świadectwa, że coraz lepiej do nich Biblia dociera, że więcej rozumieją. A potem było 3 aresztantów. Jeden taki, który wychodzi i wraca, już za mojej tam obecności trzeci raz wrócił do więzienia, ale naprawdę mówi, że wie, że to Bóg mu pomaga przez to więzienie, bo on jak wraca do więzienia, to wraca też do Boga. Jak jest na zewnątrz, to grzeszy i bardzo źle się prowadzi. Więc dziękuję Bogu. No ale przeprowadził ludzi, którzy byli kompletnie nowi i też tutaj z tych rejonów między Sieradzem a Turkiem, więc jak oni wyjdą, o ile dotrwają nawróceni, to właściwie oni gdzieś tu dołączą albo do Sieradza, albo do Turku, jak Bóg da. No i tych dwóch zupełnie nowych dzisiaj modliło się w moim przekonaniu świadomie modlitwą przyjęcia Jezusa. I to było takie moim zdaniem no naprawdę wow. No całe, w ogóle spędziłem z nimi w półtorej godziny aż. Tak ponad stan. Tłumacząc im, czym jest przyjęcie Jezusa i to było takie absolutnie świadome przygotowanie do tej modlitwy, którą oni wypowiedzieli.
I temu, który jest po raz trzeci, który jest nawrócony bardzo już długo, chyba za 20 lat, ale ciągle do więzienia wraca, nawraca się, ale życie ma nieuporządkowane. Ale dużo wie, jest naprawdę pobożny. To jest ciekawe. Widzę w nim Ducha Świętego, widzę skruchę, widzę żal, widzę znajomość Biblii i takie naprawdę Boże, no ja cię znowu zawiodłem, tak cię przepraszam, Panie, taki skruszony grzesznik. Ja mówię, słuchaj, ja na ciebie nakładam zadanie w imieniu Jezusa, bo nie wiem, kiedy z tą grupą aresztantów spotkam się ponownie, bo oni są bardzo zmianowo. Ja mogę ich dopiero za miesiąc widzieć. I tak aż wzruszyłem się w duchu. Czułem, że Bóg naprawdę coś czyni. Położyłem na niego rękę i mówię, cię teraz wyznaczam na lidera. Tych dwóch masz ich prowadzić. Zrób z nimi ten temat, ten, ten i kolejny. Takie podstawy mu wytyczyłem, które ma opracować, czego ich nauczyć, bo są w jednej celi. Więc ma zadanie takie skruszone, znający Biblię, cytujący ją nawet, przyjmował wszystkie zadania pokornie i mówię, teraz jesteś liderem tutaj ich prowadź do następnego spotkania. Więc to było takie bardzo apostolskie wręcz doświadczenie. Zostawiam grupę na pastwę tej ciemności, ale jednak powierzam ich Panu i jakiemuś liderowi. Lepszego tam nie ma niż ten recydywista, który zna Słowo Boże. I to było takie naprawdę wow. No. Dobrze. Alleluja. I teraz wracamy do rozdziału 15 Ewangelii Łukasza. Szczególna Ewangelia. Oto, co próbuję Ci powiedzieć i myślę, że już z próbowania przeszedłem do konsensusu, bo już to powiedziałem Tobie i powtórzę to jeszcze raz, że to, co nie ulega wątpliwości, to prawda, że Bóg Ciebie kocha. No i tak się jakoś składa ostatnio, że odsłuchuję historię po historii z kanału Tłumaczę Świadectwa, z tego kanału, z którego też chyba na grupę wkleiłem jakieś świadectwo, może 30 wizyt w piekle też jest z tego kanału. Tam jest bardzo wiele cennych świadectw, a one w połowie z nich są bardzo mocno skoncentrowane na opowiadaniu o tym, jak wszystko w niebie jest Bożą miłością. Że kiedy tam trafiasz, to właściwie to, co jest tam piękne, to jest Jezus, Jego obecność, a w Jego obecności pierwsze, czego doświadczasz, to to, że On Ciebie kocha. No i że jest to tak wielkim doświadczeniem z tamtej strony, że tego się nie da ani opisać, ani opowiedzieć, to trzeba przeżyć, jak to mówimy, z tej strony nieba.
A skoro dopiero gdy tam będziemy, wszystko zrozumiemy, to znaczy, że my możemy o tym co pewien czas opowiadać, nawijać taśmę od nowa, aby smakować, aby też, bo oczywiście z obfitości ust nasyca człowiek wnętrze swoje, więc kiedy my mówimy o tej miłości, nawet jeżeli wiemy te rzeczy, ale mówimy i słuchamy ponownie, to wiedzmy, że słuchamy żywego Bożego Słowa, a ono nas napełnia namaszczeniem, które w tym Słowie jest zawarte. Słowo jest natchnione, ono jest żywe, ono ma Bożą obecność. Więc nawet kiedy my to wałkujemy przez jakiś dłuższy czas, kiedy już w zasadzie to wiem, to jednak my się nurzamy w treści duchowej tego słowa. Więc my zmierzamy do tej treści pełnej z tamtej strony, a tutaj dawkujemy. Oczywiście teoretycznie tutaj wszystkiego jeszcze nie powiedziałem, co mam przygotowane, ale oczywiście, że taką kwintesencję wy już macie. I może jeszcze zanim przeczytam te ostatnie punkty na dzisiaj z historii o synu marnotrawnym, to podzielę się tylko jeszcze takim doświadczeniem sprzed może 25 czy prawie 30 lat. Jedno z takich moich potężnych doświadczeń, kiedy nie pamiętam, jakiego rodzaju boje toczyłem gdzieś w modlitwach wieczorami czy po nocach, gdy te boje duchowe, modlitewne toczyłem, otwierając Biblię, to po to, żeby wyprowadzać słowo, a ze słowa wyprowadzać potężne przesłanie, które mogłoby mnie zmieniać, dotykać, napełniać, uwalniać. I pamiętam kilka kluczowych doświadczeń, akurat nie dotyczyły nauczania o miłości, innych bardzo ważnych prawd, ale był taki moment, kiedy Duch Święty doprowadził mnie w wyznawaniu Bożego Słowa. Wiecie, co to znaczy wyznawać Słowo? Na przykład czytasz Psalm 23, Pan jest pasterzem moim i mówisz, wypowiadając, powtarzając, Pan jest pasterzem moim. Tak? Albo czytasz słowo, które mówi, że Bóg tak umiłował świat i mówisz, Bóg tak umiłował mnie, bo ja się mieszczę w tym nawiasie tego świata. Więc można wiele praw wyznawać, nawet powinniśmy to robić, aby dotykać się mocy słowa. Ja pamiętam, że w którejś modlitwie, jakimś późnym wieczorem, jeszcze wtedy w bloku mieszkałem, te ściany takie cienkie, wiesz, no bo słychać naprawdę wiele rzeczy w jedną i drugą stronę. Pamiętam, że słowo w pewnym momencie tak mnie wzięło, że mogę powiedzieć, że to był moment, kiedy to nie ja to słowo trzymałem w ręku, ale ono trzymało mnie.
I tak jak nawet trudno mi opisać do końca to doświadczenie, ale ono było tak silne, że zdałem sobie sprawę, że nagle, wypowiadając pewien werset, on był w stanie mnie napełniać przez długi czas, jak go powtarzałem, nie jak mantrę ciągle, ale powiedziałem go, mówię, Boże, to jest niesamowite. I jeszcze raz, czując, jak z niego wypływa moc i namaszczenie, i jeszcze raz je powtórzyłem, dziękując, i stałem przed tym słowem, czy siedziałem, czy klęczałem, patrzyłem w nie i nie mogłem wydostać się, czując, jak w nim jest zawarta taka głębia, taka moc i objawienie, że dotarło nagle do mnie, tak jakby mi taką wizję, że gdy my czytamy słowo powierzchownie, my się ocieramy o jego pierwszą warstwę, ale w nim zawartych jest o wiele więcej Bożych głębi. I dopiero spędzając czas ze Słowem w modlitwie i czasami dopiero wypowiadając to Słowo z wiarą, my gdzieś wchodzimy głębiej i tak nie zejdziemy do końca. W tej modlitwie, którą wtedy miałem gdzieś, zszedłem na tyle głęboko, że nagle zdałem sobie sprawę, że gdybym w taki sposób czytał Słowo za każdym razem, lub kiedy nawet stoję głosząc je, gdybym otworzył jakiś fragment i nagle wszedł w objawienie tej Bożej głębi, która się w nim znajduje, to po prostu można by wyjąć tak nieprawdopodobne rzeczy i przesłania, że wielu ludzi byłoby pochwyconych Bożą głębią, prawdą. Może właśnie też często uzdrowienie, czy uwolnienie, czy przemiana znajduje się tam gdzieś pod spodem, pod tą warstwą, którą my tak powierzchownie czytając, tak jakby bierzemy, idziemy dalej. Czasami spędzenie czasu ze Słowem, tak więcej z Bożą obecnością mogłoby otworzyć dla nas niezwykłe rzeczy. No i teraz w 15 rozdziale Ewangelii Łukasza mamy tę historię, która po raz to będzie siódmy chyba dzisiaj. Opowiadając tą historię, mówimy o tym, że ten człowiek zwany synem marnotrawnym najpierw był dziedzicem. Ta historia, tak teologicznie biorąc, może mieć kilka warstw. Niektórzy mówią, że chodzi o Izrael jako naród, który był w przymierzu z Panem, odszedł, był w niewoli babilońskiej, czy różnego rodzaju niewolach się znajdował, ale potem wracał do Pana i wtedy Pan go z powrotem ubierał w strojne szaty, w klejnoty i wyprowadzał na powierzchnię tego marnotrawnego. Oczywiście ta historia mówi też o indywidualnie każdym grzeszniku. Ma kilka warstw, ale to, do czego my najczęściej używamy, oczywiście słusznie, to w tym takim ciągu historii o tym, jak to niebo się raduje, Z jednego grzesznika, który się nawraca, tak jak ta kobieta, co znalazła jedną drachmę, czy tak jak ta zaginiona owca, która wpadła, pasterz poszedł za nią. I tak też w tym ciągu historii znajduje się nagle historia o synu marnotrawnym, która mówi o tym, jak ten jeden człowiek jest tak cenny dla Ojca, co ma nam zilustrować w ogóle bardzo wiele rzeczy. Że jeden człowiek jest tak cenny, że Ojciec tam z nieba jest gotowy zejść po to, żeby go szukać, żeby nawet jeżeli ten jeszcze nie jest gotowy się dać znaleźć, to Ojciec gdzieś tam wygląda za nim i wyczekuje, aż on zechce wrócić, rozumiejąc, że poza ramionami dobrego Boga i Ojca, no po prostu nie ma nic dobrego. No i teraz opowiadamy o tym, co ta miłość nam przyniosła. Pierwsza rzecz, którą wam wypowiedziałem, macie to zanotowane, że Ojciec chce ciebie, pomimo że go zawiodłeś. Tak więc syn zmarnował wszystko, doprowadzi się do takiego miejsca, że po ludzku, no w większości przypadków, gdyby jakiś bogaty ktoś zobaczył, jakiego syn zmarnował połowę majątku, to prawdopodobnie w większości przypadków to tak by nie wyglądało jak tutaj. Tutaj widzimy ojca, który chce go, pomimo że on go potężnie zawiódł. Po drugie, co zanotowaliśmy, Bóg w dalszym ciągu wiąże z tobą wspaniałe plany. Przerabialiśmy to dzisiaj też z tym człowiekiem, który jest w areszcie, który za mojej kadencji po raz trzeci tam wrócił. No i taki załamany, Boże, znowu Cię zawiodłem. Ja już w ogóle nie wiem, czy Ty możesz mi przebaczyć to. Jak ja mogę z Tobą chodzić? Przerabialiśmy to, którego grzechu Bóg nie może wybaczyć. Tak a propos, mam nadzieję, że to pamiętacie. Nie może wybaczyć grzechu, z którego się nie pokutuje i którego się nie wyznaje. Ale jeżeli wyznajesz i pokutujesz, On z ciebie nigdy nie zrezygnuje. Więc punkt drugi był taki, że wiąże z tobą wspaniałe plany, chociaż wie, że go jeszcze wiele razy zawiedziesz lub zdradzisz. I oczywiście syn marnotrawny zdradził raz. Z nami to jest raczej tak, że rzadko którzy chrześcijanie tak poważnie zdradzają Boga, tak na maksa. W większości przypadków to jest tak, że my dajemy po bandzie, mówiąc po naszemu, wielokrotnie w małych sprawach. Ale oczywiście spotykamy takich, co grubo pojadą tak, że naprawdę już piekło otwiera przed nimi swoje podwoje, już myśli, że ich ma. Niektórzy tak dają ostro jazzu naprawdę w swoim odejściu. No jak chociażby ten człowiek, ten, o którym ja mówię, trzeci raz wrócił. On tam nie wrócił za to, że powiedział coś nieortograficznie na ulicy. Tylko to były konkrety. Myślę, że on by się nie obraził, gdyby przytoczył, że to były kradzież, narkotyki, alkohol, zorganizowane grupy przestępcze i oczywiście wszelka niemoralność.
Więc to nie były jakieś tam żarty, tylko takie bardzo konkretne, grube rzeczy. No to nie spotykam często chrześcijan, żeby aż tak nurkowali w bagno, no ale spotykam. Też nie jest ich tak zupełnie zerowo. To nie jest 1%. Mimo wszystko, no Bóg wiedząc, że my go zdradziliśmy, po nawróceniu go zdradziliśmy, <laughs> zawiedliśmy i jeszcze nieraz nam się to może przydarzyć, mniej lub bardziej. Mimo wszystko wiąże z sobą wspaniały plan, więc Jego miłość jest po prostu niepohamowana. Taki był film, po angielsku, jaki on miał tytuł, o tym pociągu, którego nie mogli zatrzymać tam.
Niepowstrzymany.
Nie zatrzymane.
Niepowstrzymany.
Unstoppable, chyba coś takiego. Niepowstrzymane, nie do zatrzymania. Boża miłość jest po prostu niepohamowana. Możesz oczywiście skutecznie i na zawsze ją odrzucić, jeżeli ci zależy. Ale jeżeli nie, i będziesz tylko się na nią wciąż otwierał, ona będzie do ciebie przychodzić z całą pełnią. Tak to jest. Co nie znaczy oczywiście, że upadki nie będą miały konsekwencji. Bo czasami poważne upadki mają nieodwracalne konsekwencje w życiu na ziemi czy w życiu Kościoła. Ale chodzi o poziom zbawienia, o jakby przynależność do Boga, to trzeba powiedzieć, no niestety, choćby się to komukolwiek nie podobało, bez względu na to, jak bardzo narozrabiasz i nagrzeszysz, jeżeli nie zrezygnujesz z Boga, no On nie zrezygnuje z ciebie. No tak trzeba to powiedzieć. Jesteście z tym alleluja? Jesteście z tym okej? Nie, nie zachęcamy do grzechu. Nie można założyć, że jeżeli ktoś świadomie odejdzie w grzech, myśląc, że no Bóg mnie na pewno przyjmie. Prawdopodobnie ci, którzy świadomie igrają z Bogiem, mogą nie doczekać się momentu, gdy będą mogli świadomie do Niego wrócić. Nie można tego zakładać. Bóg się nie da z siebie naśmiewać. Ale mówimy o ludziach takich jak ten skruszony teraz w więzieniu, <laughs> trzeci raz. Za każdym razem wpada w te same środowiska przestępcze i te wszystkie grzechy, które wymieniłem, ale jest naprawdę skruszoną owieczką. I czuje to w sobą. Ktoś patrzy z boku, powiedziałby, nie, to nie jest chrześcijanin. Wiesz, co on narobił? Wiem, co on narobił, przyzna się do wszystkiego. Ale siedząc obok niego, widzę skruszoną owcę Pana. Naprawdę, no to myślę, że mamy ducha, który widzi i czuje. No ja widzę w nim Boże skruszone dziecko. No dobra. Trzeci punkt. Bóg daje ci wiele, choć nie zasługujesz na nic. To wszystko, co wyszczególniam, jest oczywiście na bazie, na kanwie historii o synu marnotrawnym, więc kiedy ja to punktuję, możecie sobie tego syna tutaj przypominać. Czwarte było, mam dla ciebie to, czego pragniesz.
Syn pragnął chleba chociaż, a dostał nawet coś do chleba i jeszcze wyprawiono ucztę. Oczywiście to nie znaczy, że wszyscy będą chodzić pełni złota w swoim życiu, ale na pewno ma to, czego potrzebujesz, przynajmniej w swojej pragmatyce życiowej. 5. Miłość. W miłości dotyka się twojego serca. To było piąty punkt. Nie tylko tak, że przyjmuje ciebie, kiedy do niego wracasz, mówi, dobra, siadaj tu, niech ci będzie, dobra, tylko on przyjmuje naprawdę tak. Podoba mi się taki obraz, który kiedyś przeczytałem, definiujący, czym jest miłosierdzie, że Bóg w swoim miłosierdziu przypomina matkę, która pochyla się nad dzieckiem, które przyszło do domu w błocie. Ona oczywiście wyprawiła je na podwórko, czyste, wykąpane, dała czyściutkie ubranko i ono teraz poszło i wróciło, gdzieś tam chodziło, gdzie nie miało chodzić, weszło we wszystko, w co nie powinno i teraz wraca do domu umorusane, brudne i obdarte. I teraz przychodzi do matki i ona pochyla się z miłością, widzi to utrapienie, widzi to, co się porobiło, no i co? No, przebiera je od nowa i myje i przytula, tak. Napsuło, rozrabiało, zmarnowało może, rozpruło coś tam. A ona od nowa. Dotyka się z miłością twojego serca. Szósty punkt to karci i osądza teraz. Tak a propos, jeśli chodzi o Bożą miłość, to trzeba dodać, nie wiem, czy to możemy wydedukować z historii syna marnotrawnego, chociaż ja bym powiedział tak, że syn marnotrawny sam siebie ukarał. Naprawdę. Tam on nie potrzebował żadnych razów. On dostał te razy, z powodu których przyszedł do ojca. Natomiast tutaj bym dodał Hebrajczyków 12, 5, 13, że każdy, którego ojciec miłuje, smaga i karze i osądza teraz, aby nie musiał osądzić w przyszłości. Chcę tutaj dodać taką ważną rzecz, że w miłości teraz Bóg osądza, aby nie robić tego nigdy więcej później. Jeśli też chodzi o grzeszników, chcę też taką tutaj ważną rzecz dodać, że jest taki pewien wzór, że gdy przychodzi umorusany grzesznik, utrapiony, nawet jeżeli Bóg go będzie rozliczał za grzechy, czy porozmawia z nim, to nie jest tak, że zrobi to na początku. Na początku najpierw ubiera w miłość. Najpierw musi odzyskać zgnębionego na duchu, trzcinę nadłamaną musi uzdrowić, wyprostować. Poranione, chore ciało uzdrowić, obmyć. Więc ten człowiek nie będzie doświadczał reprymendy czy korekty od razu. Najpierw będzie doświadczał miłości. To jest bardzo ważne. Oczywiście zawsze w relacji z prawdą nastąpi osądzenie uczynków, tak? W tym życiu ani w przyszłym żadna rzecz, jak to było? Że nic nikomu nie ujdzie na sucho. Ani tu, ani tam. Nic nikomu nie ujdzie na sucho. Ale najpierw jest to miłość, ale potem sąd również. I ten sąd jest teraźniejszy, aby na wieki była tylko miłość. Siódmy punkt związany z Bożą miłością to Bóg przygotowuje też nas na złą godzinę. Trzeba wiedzieć, że w swojej miłości przygotowuje. Nie wiem, jak było z synem marnotrawca w tej historii, Jezus tego nie opowiada. Spróbujmy sobie to dorysować. Może mu mówił, zanim wyszedł z domu, ale ten nie chciał słuchać. Może mówił mu ponownie, gdy wrócił, żeby to się już nigdy nie powtórzyło. Ale tą dedukcję tutaj chcę dodać na podstawie Efezjan 6 rozdziału. Szósty rozdział mówiący o Bożej zbroi jest przygotowaniem Bożych dzieci na to, żeby nie straciły tego cennego ubioru klejnotów, które w domu Ojca otrzymują. Od 13 wersetu czytamy, że są złe dni, ale na te złe dni mamy się przygotować i ostać, a nie stracić to, co mamy i wpaść znowu do bagna. Tutaj w tym miejscu też 1 Koryntian 10, 13 jeszcze chcę dodać. Już dociągnę tą lekcję do końca, także dajcie mi jeszcze 5 minut, żebym już nie wracał do tego tematu. Dotąd nie przyszło na was pokuszenie, które by przekraczało siły ludzkie, ale Bóg wierny nie dopuści, byście byli kuszeni ponad wasze siły, ale z pokuszeniem da też i wyjście, byście mogli się ostać. 1 Koryntian 10, 13. Że w Bożej miłości Bóg tych, którzy do Niego przychodzą, są z Nim, przygotowuje na wszelkie trudne rzeczy. I ósmy, ostatni punkt już tej lekcji. Bóg chce, żebyś był tam, gdzie On. I to jest w ogóle cel, chyba ostateczny cel całej Ewangelii. No, Jana 14 rozdział chociażby o tym mówi. Idę. I do niej mówię, Panie, dokąd idziesz? Chcemy iść z Tobą. Pójdziecie. No nie, jeszcze nie teraz. Ja odejdę, przygotuję wam miejsce i przyjdę po was, by zabrać was do siebie, byście byli tam, gdzie ja będę.
Czyli generalny cel dla nawróconych, bo pierwszy cel dla świata to jest przyjście do Jezusa, by być zbawionymi, ale dla zbawionych cel ostateczny to jest być tam, gdzie Jezus i być tam, gdzie Ojciec na wieki wieków. Więc jeżeli to jest naszym nadrzędnym celem, to znaczy, że historia o synu marnotrawnym właśnie ten plan opowiada. Że ten syn wrócił do ojca, ten go przyjął, ubrał, przyozdobił, zaprosił, aby on już był tam z ojcem. Więc może mówić to o nawróceniu, ale może też i mówić o tym ostatecznym, to się mówi eschatologicznym cel. Eschatologia to nauka o czasach ostatecznych, czyli nauka o końcu tego świata, nauka o końcu funkcjonowania i jakby zabiegów Kościoła jest w domu Ojca. A zatem skoro wszystko zmierza w tamtą stronę, to też logiczne byłoby, żeby nasze przygotowania tutaj podczas życia na ziemi były związane właśnie z tym. Tutaj chodzić z Panem, aby w ten sposób przygotować się na wieczność bycia z Nim. No, może ktoś by tutaj na koniec powiedział, skoro zawsze będę z Nim tam, to po co tutaj mam się tym zajmować? Przecież będę się tym zajmował na wieczność. A nie tak to działa. To trochę inaczej działa. To trochę wygląda raczej tak, że w zależności od tego, jak tu budujemy, tak tam będziemy nagrodzeni. Nie rozwijając tego tematu, przypominam, że budujemy na fundamencie ze złota, srebra lub drogich kamieni, czyli budujemy nasze życie z Bogiem, naszą służbę. Że będą tacy, którzy nie starali się, aby tam były w tym budowaniu drogie kamienie i może się okazać, że przejdą na tamtą stronę i bycie w Bożej obecności nie będzie jednoznaczne. Tak jak nagroda nie będzie jednoznaczna, to znaczy taka sama dla wszystkich. Tak jak ktoś, kto był w wizji w niebie, zobaczył osoby, które były przy samym tronie, najgłębiej w Bożej obecności, doświadczając maksymalnej radości bycia z Panem. I byli też tacy, którzy owszem byli zbawieni w niebie, pełni szczęścia, ale dużo dalej. Więc to nie jest tak, że to wszystko jedno, jak chodzimy w Bożej obecności tutaj, ale już ostatnia może rzecz jest też taka, nawet nie chodzi o to w tym momencie, jakąś tam wielką nagrodę dostaniemy. To jest ważne. Ale dla serca oblubienicy Chrystusa powinno mieć znaczenie, aby spełniać pragnienia Jego serca.
Jeśli On pragnie chodzić z nami blisko i jak najbliżej tutaj, jeśli Ojciec pragnie nas całych już teraz, abyśmy chodzili w Jego objęciach, ubrani, zatopieni w Jego miłości, czy może być coś ważniejsze niż to? Nawet gdybyśmy nie mieli mieć żadnej nagrody, tylko po prostu pójść do nieba, aby być, tak po prostu. Czy jest coś ważniejsze niż pokarm, którym jest Jego wola i spełnianie Jego pragnień? Albo żyjemy dla swoich pragnień, albo dla Jego pragnień, a Jego pragnieniem jesteś Ty. W Jego objęciach, w Jego obecności, w samym środku Jego miłości. Amen? Poproszę Marysię, żeby zakończyła to słowo modlitwą i będziemy finalizować.
Panie, dziękujemy Ci za to, że Ty jesteś miłością i że Ty chcesz mieć nas jak najbliżej siebie. I Panie, my chcemy chodzić jak najbliżej Ciebie, być w społeczności z Tobą. Dziękujemy Ci, Boże, za to objawienie, za Twoje pragnienie. I tak bardzo pragniemy spełniać pragnienia Twojego serca, poznawać je i być z Tobą blisko, Panie, jak najbliżej, bo to jest najcudowniejszą rzeczą, którą masz dla nas tutaj na ziemi i w przyszłości w niebie. Wielbimy Twoje imię, Panie, i pragniemy Ciebie. Amen.